Nie, bo to jest deweloperski. Nie, w sensie na konsoli niespecjalnie. Kuźwa, jak ja kocham tych ludzi, którzy ci wchodzą pod lufę, przez co nie dostaniesz killa, bo ten zasrany idiota ci będzie stał pod lufą i blokował obrażenia. O, Rudy, jesteś w przeciwnym teamie. <laughs> Naprawdę. No kurwa, ty ruda pało! Strzelałem do twojego kolegi, to niemiłe się tak wcinać.
Może chciałbyś Hot Waste.
Co ty chcesz, Tomek? Nie chcę. Za dziecko. Tomek, idź mi stąd. Kwaśnych cukierków. Bo nie lubię. Aha. Ciebie.
Nie będę stał żarem, jak będę miał być, ale preferuję raczej jakiegoś Watsona albo coś.
Ja będę, bo nienawidzę. Potem mi to zostaje na języku taki dziwny uczuć.
Ogórki Dudka po odwiedzinach.
Ty to zamknij mordę, że umiesz. Pierdol się, ruda pało. Wiem, twoje Jezus Maria.
Szymek, to już przemyślałeś już to, co będzie w następnych dniach?
Ja pierdolę, kurwa mać. Frajer.
Tak
Wiem, ponieważ typ się zaciął i strzelając mu w głowę mój digiel nie zadawał mu obrażeń, bo gościu się postanowił zlagować.
No dobra.
A nie, dostałem killa, czyli to mi się po prostu zlagowało i nie zobaczyłem, że on nie żyje. Czyli zastrzeliliśmy się nawzajem z digli. Tak. Ty gnojku!
Kurwa, ja ci
Tak, bo miałem... No właśnie, dlatego się mi to wkurzyło, że nie strzelałeś do mnie, ale miałem 14 HP przez jakiegoś idiotę, więc kuźwa mnie zabiłeś randomowo. No szkurwa mać, jeszcze mi moi kile będą kradli.
Sława.
Pedryl jeden. Aha. Mogę wiedzieć, czemu dostałem zabicie z AN-94, skoro typ, który mnie zastrzelił, miał pistolet w ręce?
Kurwa,
Bo masz net z dupy? Ała, chuj mi w dupę.
no,
Twój stary. O Boże. Aha, fajnie. Fajnie, że strzelam z gościem z dokładnie tej samej broni. Ja w niego wpakowałem pół magazynka, on we mnie trzy kulki. Ja nie żyję, a on ma 40 HP i biega se dalej. Wiem. Nie, nie o tu chodzi. W sensie gościu dostał kurwa 50 kulek. To nie ma znaczenia, ile razy kto dostał z digla w tym wypadku, bo gościu strzelał do kilku innych osób po drodze. No ja pierdolę, no!
Że to jest takie gówno, kurwa.
Jest, ale tylko kiedy ty nim strzelasz. Jak oni nim strzelają, to zdejmuję na hita.
Tutaj Ale według mnie
No kurwa mać! Dobra, zaczyna się festiwal respienia z shotgunem w potylicy. Mi też, to jest takie kuźwa, wybiegasz z między swoich i dostajesz w plecy, nie? Po prostu super. No i co jest? Kurwa, typ ma połowę HP, strzelam w niego pierwszy, ale on się odwraca i mnie rozpierdala jednym strzałem z tej samej kuźwa broni, co ja w niego strzelam. Siema, Miętus.
to ślimaka to tak.
Aha. Nie no, zajebiście, że gościu generalnie snajpi do nas z shotguna na strzałki. Gościu cię kuźwa one-shotuje. O Boże, ty diglem się dalej męczysz? Nie, ja wiem, Rudy, że ta broń jest gówniana. No co jest z tym Last Hero, kurwa? Epic Pizza.
To dobry pomysł.
Wolisz na War Thundera? No to zamknij łeb, jak nie masz lepszego pomysłu. To musiałbym zainstalować. W sensie, albo raczej właściwie po płytkę znaleźć.
Ty, kurwa. Mogę jadę.
Tak. Exactly.
A, zapomniałem, że... A, bo wiecie, jak oni strzelają w ciebie z shotguna na strzałki z 50 metrów, to cię one-shotują. Kiedy ty w nich strzelasz, zabierasz im 4 HP. Siema. <laughs> Shotgun.
Ty masz
Bo taki dali. No to jest to, co mnie wkurwił non stop ten typek. W twój parchaty ryj.
Nie
<laughs> Nie, ale pięknie siadło.
tak,
No what the fuck? Typ kuźwa zapierdala 360 i odwala ci headshota z digla nie celując. 15 kuwa level. Siema. Tak, wiem, Rudy. Ale co ci poradzę. Słuchaj, w War Thunderze bym miał jeszcze spawn prota. <laughs>
Czy wy sobie z nami robicie? Wpakowałem gościowi w głowę M249 i dostałem asystę.
Nie, to M249 saczy chuja strasznie. Ten Merlos mi zaczyna działać na nerwy.
No to jest żart,
<laughs> To jest twoja śmierć na pewno.
nie wiem, tam albo Michała, to wiesz, to jest
Zabiję tego kurwiarza w końcu.
Wiadomo.
<laughs> Aha, jasne. A, to ty. Ale kto tam, kuźwa, z czym biega ten typ koło ciebie? Bo kuźwa, gościu do mnie, bo ty do mnie tak nie mogłeś walić, bo nie masz nawet tylu naboi w magazynku.
<laughs> Z AWP cię skasowałem. Tak. Kurwa, trzecie miejsce. <laughs> To trzech razy sztuka, jak to mawiają.
No, nie było źle, tylko 14-19.
No mi poszło chyba trochę lepiej. A to dlatego, że graliście przeciwko mnie. <laughs>
No nie.
To jest bardzo głupi pomysł. To przyznaję. O, patrzcie!